Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony GieterName, a dziś jest ze mną Centrus Dyziek, jak zawsze, ale oczywiście jeszcze chciałem powiedzieć, że dzisiaj kończymy akt pierwszy i zobaczymy, jak wygląda akt drugi. Serdecznie zapraszam.
Cześć.
Cześć.
Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy.
Nagrywamy ciągle to w jeden dzień, ciągle zmieniasz głosy.
Co zmieniam głosy?
Ciągle inaczej mówisz.
Mówię tak samo.
Zdaje ci się.
Po prostu ja jestem kreatywny.
<laughs> Te tam wymiatają facet. Idą i wszystko taranują.
Zawsze jeden się z nim zapodzieli. No dwóch.
Chodźcie tutaj, tu jest filmik, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Gdzie, no? O! Będzie A, zabijanie!
I książkę dostaniemy.
Zabija żonę, to zabija.
No dlaczego zabijam jego żonę? A, już pamiętam.
<laughs> Dyzio płacze.
To moja wina.
<laughs> To moja wina. To mój błąd. Nie zabijcie jej.
To moja wina.
Płacz z nami.
Dobra, nie, cicho bądź, czekaj.
To moja wina.
O.
Au.
O, głowa tu leży. Stoję na głowie.
Ciota! O!
Dałeś Z oglądając?
Siedzę na głowie.
Siedzę na tobie, siedzę na koniu. Dobra, już. O.
Przebudzenie nastąpi niebawem.
Kupek Lasopus.
Tylko dlatego, że mój pan nie
Sala agonii, poziom trzeci.
Po pozbyciu się królowej mogę się przygotowaniu chłopca na przyjęcie
Dobra, szukamy.
A!
Żeby nie wychodzili.
Ogień. Dobra, teraz możemy zbierać wszystko.
Nie, tutaj masz tak samo długie jak wcześniej.
Dyziek nawet nie przyznawa się, że wbiłeś level.
Łamiesz, się nie znasz. Przecież nic nie mówię.
Jak to nie? Wbiłeś level.
No, weź, facet. Dopiero mam ja niecałą połowę.
Ja też mam niecałą połowę.
Potrzeba więcej czasu.
No, nie wychodzić mi stamtąd, rozkazuję wam!
Mam nowy skill, tylko nie wiem, jak działa.
Aaaa.
W sumie wiem, ale udaję, że nie wiem.
Ale co?
Mam nowy skill i nie wiem, jak działa.
Aha.
O, tak nie wiem, jak działa.
Ciebie jak zwykle ktoś pałkuje.
Fajnych murzyńskich butów ktoś słucha.
No właśnie.
Butów, Boże, co ja powiedziałem?
Wciąż czekam.
Bitów, nie butów.
Murzyńskich butów ktoś słucha, to one gadają?
Nie słuchałeś?
Dwa. No właśnie, muszę zacząć, wiesz? Aż mnie zachęciłeś do tego.
Wciąż czekam.
<laughs>
Co to jest w ogóle? Bezbożny niewolnik.
Zamienił się.
A, to do tego mieliśmy nie dopuścić.
Książka z zamku.
A.
Wbrew protestom członków mojej rady, nie zamierzam zaprzestać
Głowy.
Beka.
kaźni.
Beczka Kazi.
Zgładzę tych, których uznam za winnych spisku przeciw królestwu. Może członkowie rady boją się, że
Schodzimy na dół?
Nie.
mój wzrok padnie także na nich
Nie.
Zatęchły pulpit.
i odkryje ich ohydne i zdradzieckie plany. Mogę ufać już tylko Lazarowi.
No wyłącz te murzyńskie buty.
<laughs> Murzyński steper.
Nie ma zamieniania się na mojej warcie. Bycze. Wow, ale was tu jest.
Ty, ja tutaj nie byłem.
Bo to tylko wy... To tylko z Gieterem.
Jasne.
Nie wierzysz? Mam ci puścić murzyńskie buty?
To puszczę.
Nie.
<laughs> Dyzio podkład.
Ja nie jestem od tych specjałów.
Masz murzyńskie buty.
Nie, na serio, jakby ktoś bił się nimi po głowie.
Potrzeba więcej czasu.
Tak, po głowie. Ty masz jakąś dziwną głowę.
Stożkowata. Znaczy kwadratowata.
<laughs> Takie...
Drewniana.
Nie drewniana, tak...
Pusta.
Ktoś włożył sobie na głowę ten... Jakąś miskę i się nawala. No dobra, wyłącz to już, nie przesadzaj z tym.
Nakręć się.
Potrzeba więcej czasu.
Bo się robi już takie denerwujące. Ja chcę do środka. O, jakieś buty dostałem. Buty.
Murzyńskie.
Murzyńskie.
Ha! Ha!
Gorąco.
Nie boję się takich pierdół.
Tak.
No MG potka użyłem, których mam tylko 15.
Będzie trzeba, mogę ci pożyczyć.
No jeżeli masz troszkę, to mówię się.
Jak będzie ci brakowało.
Nie, nie.
Dobra, na górę chodźmy, bo tam jest na dół zejście i idziemy na dół.
A ja nie wiem, gdzie jest zejście, u mnie się nie wyświetla.
No to lepiej od razu, ej ziomek. No to nam zajmie godziny. A ty już masz level 5.
Dobra, mamy czas, to jest... Mamy czas.
Jeszcze jedno piętro mamy. Plus jeszcze jedno piętro, żeby dojść do tamtego piętra.
Zanim nagramy następny, to
Ha! Przeskoczyłem.
Ale to będzie ta walka bardzo trudna.
Nie pyskaj!
wstaje ci się.
<laughs> Bo cię zniszczę!
Boję się.
Wciąż czekam.
Dla naszej trójki to żadne wyzwanie.
Zdeptam cię!
No ja tu się biję, a was nie ma. No super.
Spoko, spoko.
Bo my też się bijemy.
Mi to tam jakoś nie przeszkadza.
Potrzeba więcej czasu.
No mi też nie.
Szybko bijemy, bijemy, żeby nie wziął niebieski.
Tylko zostawcie mi temy.
Chyba duszę wessałem. No ha, ha, ha.
Ale itemki mam.
No dziwne, żebyśmy ci zabrali itemki.
Jakbyśmy mieli to samą klasę, to dałoby radę. Ktoś tam właśnie napisał w komentarzach u ciebie. Tylko nie pamiętam niku.
No, że nie da rady tak. Nie da tak rady, że każdemu wypada to, co jest na tą osobę.
No. Ale jeżeli masz dwie takie same klasy, to masz... Znaczy na przykład ja bym był barbarzyńcą i ty, to byśmy mieli te same dropy.
No to, ale i tak by... Wow!
Nie, to tak chyba nie działa, bo myśmy ponoć wygraliście tymi na demonami.
Kiedy ja nie wygrałem wami barbarzyńcą?
Ej, coś... Patrzcie, patrzcie na mnie teraz. Patrz, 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 patrz. W sumie to jest słabsze, ale
No.
Wow.
patrzcie, jak będę wyglądał.
Wow.
Ale to jest słabsze.
Goryl z jaskini.
Włącz murzyńskie buty.
Nie włączaj tego.
Już murzyńskie buty się wyczerpały.
To dobrze.
No mana.
<laughs> No mana na murzyńskie boty.
A nie, jednak teraz walczymy.
Komnata cierpienia będzie boleć, będzie boleć.
No i mówiłem, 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 mówiłem.
Dobra, zatwierdź. Co to już walka?
Tak.
Kto to jest? A, kto to jest?
Słuchaj, a nie.
Nad zwłokami starca. Wkrótce będzie miała kolejnego
Głupia zabiła Kaina.
Ciebie! Poznaj rzeźnika!
Cześć rzeźnik, masz rogi jak Diablo.
Diablo nie ma. Zobacz co na okładkę.
No dobra.
Diablo wygląda jak kobieta.
No.
Diablo wygląda jak z Władców Pierścieni ten taki. Z tej, z Mori.
Aha, przyciągnął cię, ha, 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 ha. No a.
Wow, boli.
Uciekaj.
O, uciekł mi.
Potrzeba więcej czasu.
Ja już go...
Zmieniła się na rozum.
Teraz nie. Ale w sumie ja się za dużo healam na uderzenia.
Uciekaj z ognia.
Nie jest taki trudny jak na razie. O, dobra, to zabolało.
Pojedynek jest trudny. A, uciekajcie!
<gasps> Au, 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 au.
Masz chyla.
Nie!
Trzymaj go w ogniu. Będzie tracił życie też.
Wciąż mnie
Chyba.
Nie, umieram, umieram.
Też? Nie, on w ogniu nie traci.
Fuck, fuck. Muszę bić.
Podskakuje się.
Dyzio lecz.
Muszę bić. Nie, umrę, umrę.
No on musi stać w promieniu mojego leczenia. A on stoi za daleko.
Dobra, zaraz się uleczę potkiem. Dobra, już.
Masz pot...
No wow, bije mnie.
No właśnie.
No nie, znowu.
Nie, w ogień!
Fuck, no co on ze mną robi?
Haha, błoń.
Ulecz mnie, możesz? Nie możesz.
Widzisz, on murzyński nic nie robi.
Nie mam.
Nie!
Dlaczego zawsze się wpieprzę w ten ogień?
No nie, ogień, ogień. No bo to debil jest.
Widać, że mózgu nie ma.
Ta?
Poskładali go kurde.
Teraz ja go porzucam. A nie, ogień! Uuu, wszędzie ogień! Dobra, zginiesz, zginiesz, zaraz zginiesz. Zabiję cię, rozumiesz to? Zabiję cię. O, ogień!
Kota mu.
Dobrze!
Bam!
Woo!
Podwójny
O,
Giń,
topór.
kolce.
ile tego jest?
Kołkowica.
Dobra.
Mam rzadki topór.
Prawda o rzeźniku
Czekajcie.
18,7 damage'a, jednoręczna.
okazała się bardziej zaskakująca, niż się spodziewałem.
Ja też zobaczę, mam tu jakieś tarcze.
A tam jest dalej zejście.
Najwyraźniej można je często spotkać w
Może pójdziemy dalej.
No dobra, zaraz idziemy tam, poczekaj, poczekaj.
podziemnych czeluściach, choć dotychczas istoty te służyły wyłącznie Diablo.
Dobra. Idziemy.
Rzeźnicy zszywani są z fragmentów innych demonów,
Ile achievementów, Gieter?
Wiem.
aby przejąć ich siłę.
Dostałem tego miliony.
Następnie zostają ożywieni za pomocą plugawej magii.
No wiesz, pierwszy raz to przechodzę to. Ale to ładnie... Mówię, to jak Moria wygląda. O, ale oni się... A mi się tak zdaje, że oni się tutaj na Władcy Pierścieni. A.
Aha, aha.
<coughs> To wygląda dosłownie jak Moria. <clears throat>
Pa, wchodził rzeźnik po schodach. Kurde, poniszczył wszystko.
No właśnie.
O!
Nieznajomy.
Ale numer.
Cześć, aniołku.
Już, spoiler.
No jak to już o tym była mowa już.
Spoiler.
No było, że jest Królestwa Niebios.
No to oni spoilerują.
To jest miecz Królestwa Niebios. Prawdopodobnie znany jest aniołem.
Ej.
Umiera.
Zresztą spoiler, jak ja to przechodzę pierwszy raz.
Podnieś miecz.
Lol.
Mój miecz.
Aha, każdy tak mówi.
Tak, twój miecz. Dlaczego on ci trzyma stopę?
O.
<laughs> Liże stopy.
Przypomniałem sobie,
O, fajnie.
Murzyński, mistrz murzyńskiego.
w Królestwie
Tyrael.
Ty, Izrael, jak Izrael.
Niebios uosobieniem sprawiedliwości. Byłem, jestem Tyrael.
Cześć, Tyrael.
Przywróciłeś mi pamięć, przyjacielu.
Nie ma za co.
Teraz pamiętam ostrzeżenie, z którym przybyłem.
No, trochę za późno.
Ostatni władcy piekieł Belial i Azmodan chcą sprowadzić na ten świat wieczną ciemność.
Dobra, to już wiemy.
Kałuża wody.
Ciemność Beliala już spowija Kaldeum.
Ukażę Beliala i jego legiony.
<laughs>
Nie uciekną przed nami. Nie będziemy zwlekać.
Fajnie. Ty na pewno ukarasz.
Wróćmy do Tristram poczynić przygotowania.
Cicho. Ja umiem szukać zombie, a ty?
Wow, otworzył portal, co za koks. Ja muszę otwierać go 3 sekundy. He.
Dobra. Gadamy sobie.
No.
Przyjaciele, mamy coraz mniej czasu.
Nie, on znowu będzie gadał.
Wpływy Beliala sięgają poza Kaldeum.
Nie, nie.
A jak go znajdziemy?
Normalnie tak wszystko.
Nie będziemy musieli. Magda i jej sabat doprowadzą nas prosto do niego.
No. My wszystko nie musimy, my od razu wiemy gdzie.
Nigdzie nie pójdę, dopóki nie złożymy wujka Dekarda na wieczny spoczynek.
Jak sobie życzysz. Najpierw zajmiemy się jego ciałem.
<laughs>
<laughs> Najpierw zajmiemy się jego ciałem.
Mordercami. Wezwałem karawanę, która poprowadzi nas na wschód.
Nekrofil.
Porozmawiaj z przewodnikiem, gdy będziesz gotowy do drogi. Przed wyruszeniem pochowa.
Jesteśmy gotowi. No go pominął.
Nie wiem. Nie jesteśmy
Ja się...
Wyruszamy do Kaldeum, przyjacielu?
gotowi.
Anuluj, nie, nie idziemy teraz, bo to już jest koniec odcinka.
Da. Idziemy. No to
Nie.
Jeszcze posprzedajemy rzeczy i takie tam.
nakręć jeszcze kawałek tego.
No to dobra, to sprzedamy już potem.
Kawałek tego nakręć, jak to wygląda.
Dobra, ale...
Pójdziemy i będzie filmik.
No to filmik w kolejnym. Dobra, subskrybujcie,
Może.
Nie.
komentujcie.
Znaczy jak
Tak.
Nie.
wyruszamy, będzie filmik.
No, to już bądźmy na miejscu, chociaż pokaż, jak wygląda na drugi akt inny.
To przecież, ale nie rozumiem.
Nie, no to nie pokażę, jak wygląda.
No właśnie, chcę drugi akt zacząć od kolejnego odcinka, więc...
Ale nie, że jak wygląda, tylko pokażesz filmik, jak wyruszamy.
No nie, to będzie w kolejnym odcinku.
Nie dasz rady.
A, nie! Dobra, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Bez sensu.
Trzymajcie się.
Bez sensu.
No i dobrze.
Papa.
No cześć.